W ogóle ja bym chciał wam powiedzieć, że Amal ma pizzę, kebaba i burgera.
Ma burgera już?
No!
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ile, ile, ile czas nas do, doda w ogóle.
Tak. O!
Astronomika, przygotuj się.
Łączy się.
No. Bo jest tutaj powiadomienie, baw się dobrze.
Baw się. Tak, baw się dobrze.
Jakim cudem Patryk dostał przywilej grania teraz, a nie jego brat, który jest chyba moim zdaniem more into the game?
Wiesz jak?
Rozwiązali to po męsku.
Po męsku, wpierdolę nawzajem.
Po męsku. Rzuciliśmy monetą.
Nasza mama rzuciła monetą.
Prawda, bo ja do niego wbiłem, nie? I on mówi, że on chce pierwszy, on chce mieć pierwszeństwo. Ja mówię, a dlaczego? Może ja chcę pierwszy. I powiedziałem ma mamie, bo mama mówi, że on gra za dużo ogółem, nie? Żeby rzuciła monetą. I ja mówię, to ja biorę orzeł. On, nie, nie, ja chcę orzeł. Ja mówię, w porządku, ty bierz orzeł. No i guess what?
<laughs>
W sensie, wie. O,
O, trzynaście sekund.
for this. Uwaga. Jeden.
O, początek już wkrótce. Aha.
O, o, o.
O, leci od prawej, od prawej.
Faktycznie, mówiłem, że tak będzie. No. Gdzie ty, Filip, uciekasz? O kurde.
Na scenę.
Leci planeta.
Jo.
O!
Wyobraźcie sobie taką promocję diss tracka w Fortnite.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Gone on you with the pick and roll. Young and Flame, he in sicko mode.
Sunset,
Surrender, retreat, we all in too deep.
sunset, my sunset. Need not to cash your wallet, had to relocate. Told the dogs I bring it back, it was a cellophane. But I get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that. Don't get misinformed. Yeah, they gon' pull up on you.
In my room. They wrapped around my beard. Got the fastest, I make it out of here.
She's in love with who I am. Back in high school, I used to bust it to the dance. Now I hit the F.
Back, she say she working on the glutes, yeah. Ain't by the book, yeah. This how it look, yeah. By the let's go. We see the hype outside. Right from the house, uh, took it straight from outside.
The cops outside. Yeah. Lock up the house. Yeah, yeah.
Jakie dzisiaj mamy nastawienie, Filipie? Łatwe zwycięstwo?
S, S, będzie łatwo.
Chodź, Filipie, ruszajmy po przygodę. Cała naprzód! A chuj ci!
Cała naprzód ku nowej przygodzie.
Leci heli, leci heli, leci heli.
Taka frajda, nie... No to se niech w dupę wsadzi.
Kurwa, lądują tam.
Dobra, to dawaj. W górze sobie wylądowali.
Z kimś walczą. Oni walczą, nie wylądowali. Jeden tym tap, typ tam jest. Wbijamy się? O kurwa, nie, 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 Filip, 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 kurwa, chodź, wchodzimy tutaj, patrz, chodź ze mną, chodź ze mną, kurwa, chodź.
Tam jest typ, tam jest typ, tam jest typ.
<laughs> Chodź. Kurwa, idzie ktoś, idzie ktoś, idzie ktoś.
Teraz na, na crouchu, crouchu, crouch, crouch.
Ty nie, ja bym tam został, chodź, zostańmy tam, zostańmy tam. Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Ale zajebiste.
O kurwa. Ty. Weź się schowaj ze mną, da się we dwójkę? Nie.
Nie, przesuń się trochę. Nie, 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 bardziej do przodu, do przodu, żebym mógł się za tobą stanąć. O.
Ja pierdolę. Weźmiemy motorówkę. Motorówka powinna być gdzieś jakoś o tu.
Tak, wiem, wiem, no. Ale, ale się naparzają chłopaki.
Ale się chłopaki strzelają. Ej, to może chodźmy już po tę motorówkę. Bo oni walczą gdzieś tak tu. Chodźmy teraz po tę motorówkę, bo nie zdążymy inaczej. Ty, jest helikopter, można im zajebać. Tylko zabiją nas.
Dawaj. Gdzie jest helikopter?
Kurwa. Tu gdzie ja, tu gdzie ja. Kurwa.
Tu dawaj po mnie, podleć po mnie.
O kurwa. Strzela ze snajpy, strzela ze snajpy. O kurwa, zginąłem. O kurwa. Chodź, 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 chodź do motorówki, chodź do motorówki. Kurwa. Nie, Filip, kurwa.
Wskakuj!
Jest, go, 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 go. O kurwa. Leci do nas, leci do nas. Leci do nas, gościu.
Dostał heada, nie żyje. Weź, weź, weź tu na górę, bo tam jest wodospad, tam jest wodospad. Trzeba na górę. Mam dwadzieścia pięć H P.
No Patryk, wsiadaj do tej motorówki.
Czekaj, czekaj.
Tam są typy.
Czekaj. Wiem, wiem, że są.
Czekaj. Masz. Wsiadaj do motorówki.
Dobra, go. Go, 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 go. Ale się zesrali, jak im podjebałem helikopter. O kurwa.
Nie, tutaj stąd uciekamy, stąd uciekamy.
No, spierdalamy stąd, dawaj, go. Go, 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 go. O kurwa, dostałem.
O nie!
Nie. Kurwa. Filip walął we mnie jak chuj. O kurwa, ale dostaję.
Na dół, na dół, na dół, Patryk, na dół, Patryk, uciekaj. Pierdolę.
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu. Za tobą, za tobą, za tobą.
Co?
W prawo, w prawo, w prawo, kurwa, Filip. Na dole, tam przy mnie. Tak.
O chuj.
No, dawaj, go, go, go. Dawaj. O kurwa.
Kurwa nie.
O ja pierdolę.
Zabiłem, zabiłem.
Kurwa, jeszcze drugi. Masz dwa H P. Ja pierdolę. Co ty zrobisz, przepraszam? Jesteśmy w środku takiej akcji, że to jest nieprawdopodobne. O, dawaj, Filip, dawaj. Dawaj, o nie, on ma bandażownicę. Kurwa, kurwa.
Stał. Stał.
Dla siebie.
Hmm?
Dla siebie.
Okej, dobranoc.
Krzesło jutro odniosę.
Dobranoc. Kurwa. Pierdolę. Nie.
Ja pierdolę. Jesteś pojebany gościu, co ty zrobiłeś? Miałeś jedno proste zadanie. Wsiądź do helikoptera. <laughs> Uznał, kurwa, nie, lecę w tripa. Ja.
O.
Co, Filipku, się stało?
No ja nie wiem w sumie. Tak sobie chciałem dźwięk wydać po prostu.
Mhm.
Może chcesz kogoś pozdrowić?
Wszystkich widzów, moją ukochaną, moją rodzinę, mojego brata, który wdrożył mnie w tajniki Fortnite. Nie no, żart, było na odwrót. Chodź, wejdziemy sobie tu do kibla.
Ty, a tam został snajper na górze.
Dobra, ja mam snajperkę żółtą. Znaczy złotą.
Już masz?
No mam.
To ja sobie wezmę w sumie. O, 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 typy, typy, typy.
O!
O, zabiłem!
Aha.
Zabity. Easy, easy. Nie no, teraz to sobie zaimponowałem. Teraz to naprawdę sobie zaimponowałem. I teraz na tej górce, tak pod kątem.
O, to jest łódka, Elo Benz.
O, to jest łódka, Elo Benz.
Typ.
A tutaj jest łódka.
Zabity. Dostał heada. Kurna, drugi head ze snajpy.
Jesus Christ.
Co ja odwalam dzisiaj? Biekają.
O.
No, serio, już zabiłeś.
Jeszcze jeden.
Obiegnie drugi.
Jesus Christ, Patryku, co się dzieje?
<laughs> Nie wiem. Jakoś dzisiaj mi idzie dobrze z tą snajpą. Ej, dawaj.
O. <laughs> Dobra. Mamy strefę.
Tylko mamy chujowy lód za przeproszeniem.
Ja tam... Cóż za emocjonująca rozgrywka.
No. Bo nie wiem, będziesz miał co wstawić na, na tego, na YouTube.
Tak, to, to, to się nazywa kawał dobrego materiału.
A, a tu są, okej.
Co tu jest?
Nic, nic.
A, okej, dobrze, na zdrowie. Ty, bo mi się przypomniało, że ja mam ciasteczka.
O kurwa, no to uczta. <laughs> Tak, zrób rozpierdol. Daj mi trochę do M-ki, będę spokojniejszy, tak z dwadzieścia.
Um, dobrze.
Już?
Proszę, rzuciłem.
Rzucił? Kurwa. O, dobra, git.
O. Ja czekam tylko, aż ktoś nas zacznie mijać.
I wtedy my wkraczamy do akcji. A oni w ciągu dwóch sekund mają budowlę wysoką na sto metrów.
Ta. To jest po prostu tak de- denerwujące.
No bez kitu, stary.
Po co to powstało, to budowanie jebane?
<laughs> Ale z drugiej strony, gdyby nie to budowanie, to grałbyś w Fortnite'a? Nie no, w sumie ja bym grał.
No, wtedy, wtedy bym grał zdecydowanie bardziej.
No tak, ale z drugiej strony, to dlaczego nie gramy w koda?
Bo gramy w Fortnite'a.
Czekaj. A nie, dobra. Puściłbym jakąś adekwatną muzyczkę do tego. Nie?
Nie.
Kurwa.
Są typy, są typy. Oj, są w domu, budynek.
Przycisz, przycisz muzykę, żeby nie słyszeli. Idziemy, idziemy.
Dobrze powiedziałem.
Są tu, są tu, są tu, kurwa.
No to nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Gramy teraz sneaky as fuck.
Sianko. O, idą, idą, idą tam.
No to dobra, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
Schowaj się za kominem.
Wchodzę do sianka.
Dobra, chodź, teraz, teraz albo nigdy. Czekaj, czekaj, tak teraz go, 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 go.
Dobra, przechodzimy, przechodzimy.
Trzeba iść po ich śladach.
O, to, to, to.
Typy, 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 kurwa.
Fuck.
Musimy, musimy iść za tymi.
Chodź na le od lewej, od lewej, od lewej, od, le od lewej.
Będziemy mieć high ground, musimy mieć high ground.
Dobra, od lewej.
Tak, tak, dobrze.
O, krzaczek, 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 krzaczek.
Kurwa, są na moście?
Kurde, nie jest w strefie, o nie.
Chodź, ten gdzie ja jestem jest w strefie.
Jest, dobrze.
Wąż rzeczny, tu dudu tu dudu jest niebezpieczny, tu dudu tu dudu jak cię chapnął, tu dudu tu dudu rzeczny wąż, tu dudu tu dudu to ci zadek, tu dudu tu dudu puchnie wciąż.
Ech.
O.